Siemanko, Dyszka z tej strony, witam serdecznie na mojej wyspie saszetkowej. Zapraszam serdecznie na Super Puchar Niemiec, który odbędzie się już wkrótce, a na moim kanale właśnie dzisiaj. No i zobaczymy, kto wygra, czy Bayern Monachium, czy może B V B. Oczywiście Polacy, rodacy, mam nadzieję, że zagrają albo grają. Zobaczymy. No i do tego posłużymy się dużą puszką kolekcjonera, w której znajduje się dziesięć saszetek, czyli już będzie sześćdziesiąt kart, trzy karty z limitowanej edycji oraz karta z limitowanej edycji coin. No jak wiadomo, Bayern mistrzem. Ok, ja stawiam na Bayern. Napiszcie w komentarzu, kto wygra ten super puchar Niemiec. Zobaczymy. No tutaj to opakowanie troszkę mi przeszkodziło, spoko. No i oczywiście zobaczymy, jakie będą limitki. Zasady meczu myślę, że tak będzie, kto będzie miał więcej oczywiście kart swojego zespołu, to wygrywa. No i zobaczmy od razu, od razu lecimy z limitkami. Limitki też się liczą oczywiście, ale mamy tutaj Van Dijk'a z Liverpoolu i odłożymy sobie go tutaj. On nie uczestniczy w meczu. No i proszę bardzo, <laughs> Gnabry. Już Bayern Monachium wychodzi na prowadzenie. Limitka oczywiście i Bayern już prowadzi od pierwszych minut. Ciekawy, czy tak faktycznie się sprawdzi w meczu. No i Eriksen, ale Eriksen też tutaj nie będzie uczestniczył, a wszystkiemu przygląda się Ronaldo. Jak widzimy, ma to w, prawie na swoim bicku. No i zobaczymy, policzymy, czy jest dziesięć saszetek. Myślę, że jest. Tutaj, jeżeli ktoś by chciał sto pięćdziesiąt końców, macie kodzik. Puszka oczywiście bardzo fajna. No i lecimy. dziesięć saszetek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wszystko się zgadza. Bayern Monachium już wygrywa jeden do zera. No i oczywiście szukamy kart B V B oraz Bayernu i tylko te karty będą się liczyć. No mecz naprawdę zaczął się wyśmienicie dla Bayernu. Czy Borussia <laughs> pozostanie bierna do końca spotkania? Za chwilę się przekonamy. Mamy Manchester City, mamy tutaj plakat oczywiście z World Cup. Jest to Rosja. Mamy tutaj z Juventusu, czyli koledzy tutaj Ronaldo i niech oni sobie tutaj odpoczną. I mamy, proszę, Akanji. Akanji wchodzi w pole karne i pięknie z główki. No i mamy tutaj remis. No i proszę bardzo, B V B wyrównuje. Naprawdę będzie bardzo fajne spotkanie, myślę. Mam nadzieję, że będzie można je oglądać.
Z miłą chęcią sobie zobaczę. Lecimy z drugą saszetką. <laughs> Gnabry z głowy, bo wam nie powiedziałem. I oczywiście Akanji też. No i lecimy. Druga saszetka. Wynik spotkania jeden do jednego. Zobaczymy, może karne będą. To będę musiał sięgnąć po kolejne saszetki. Zobaczymy. Mamy tutaj Vinicius z Realu. Kolejny zawodnik to jest Sabaj, Ajax. Oczywiście nie będę już czytał. Manchester, czyli Walker, nie będę czytał. No i proszę, Gnabry, Gnabry <laughs> drugi raz już tutaj e, <laughs> pięknie wchodzi i dwa do jednego na razie prowadzi Bayern Monachium. No i tutaj Dybala e, z Juventusu. E, też niech on tutaj jest, lubię Dybalę. Mam go też w FIFA Mobile. Resztę kart dajemy tutaj. Na razie bohaterem meczu Gnabry. A gdzie Robert Lewandowski? Gdzie Robert Lewandowski ze swoją skutecznością? No halo! Kibice szaleją na stadionie, naprawdę, chociaż kibiców nie będzie, nie? Ale spoko. <laughs> Przynajmniej tak to było kiedyś. Zobaczymy. Manchester. Kolejny gracz mamy z Juventusu. Patrzcie, jak ten Juventus tutaj dzisiaj wpada masakrycznie. Kolejny gracz z Juventusu. No co tu się dzieje? Chyba Juventus chciałby zagrać ten mecz o Puchar Niemiec, no ale spoko. Barcelona. I lecimy dalej. Mecz dalej prowadzi Bayern Monachium. dwudziesta siódma minuta spotkania. dwa jeden. Bayern Monachium przy piłce, ale czy coś z tego wyniknie? Mamy tutaj Trippiera, Manchester, znowu Juventus i jest to Bonucci. Nawet jeżeli wpadnie karta rar, no to wtedy i tak nie zauważę. Saul albo zauważę. <laughs> Nie ma, nie ma. Cały czas niestety tutaj przepychają się, grają na własnej połowie, utrzymują piłkę. Bayern Monachium przy piłce dalej cały czas. Uwaga, kto to jest? Alisson. Alisson broni oczywiście w, w Liverpoolu, e, także tutaj brameczki nie ma. No i proszę bardzo, co się dzieje? E, szybki kontratak e, oczywiście B V B i e, Hazard wyrównuje dwa do dwóch. No co tutaj się dzieje, naprawdę. E, no i pięknie, dwa do dwóch B V B Bayern Monachium. Jeżeli faktycznie taki mecz byłby, jeżeli chodzi o gole, no to będzie piękne przedstawienie na boisku. Mamy tutaj mm, oczywiście historię World Cup Brazylię. <laughs> No i proszę bardzo, logo. Ale co teraz? Co w tym przypadku? Czy logo się liczy, czy też nie? Nie jest to zawodnik. Zobaczymy. No, nie jest to zawodnik, jest to logo, oczywiście logo powtórkowe.
Karta, karta z Bayernu, a raczej z B V B. No nie wiem, zastanowię się za chwilę. Na razie jest fajny wynik dwa do dwóch. No B V B, hmm, no ciężko. Logo nie strzela gola. Logo to jest żółta kartka <laughs> dla, dla Roberta Lewandowskiego. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, mamy tu Lazio, mamy Liverpool ponownie, jest to nas, na gwiazda. Schalke zero cztery, kolejny zespół niemiecki. E, Okej. Mm, mamy tutaj Modric z Realu oraz z Ajaxu, czyli kolejne nic nie ma. Zostały cztery saszetki, czyli to już jest druga połowa, druga połowa meczu za nami. dwa do dwóch, czyżby będą się zbliżać karne, dogrywka karne. Zobaczymy, co będzie dalej w kolejnej saszetce. Mamy tutaj Dagba z Paris Saint-Germain. No i proszę bardzo, co się stało? Neuer, Neuer wyszedł ze swojego pola karnego w ostatnich minutach i strzela gola dla Bayernu. Oczywiście tak może nie być, ale nigdy nic nie wiadomo. I Bayern wychodzi na prowadzenie trzy do trzech. Mamy tutaj kartę Power. <laughs> Ale myślę, że chyba B V B jeszcze ostatniego słowa nie powiedziała i będzie tutaj cisnąć, żeby zremisować. I mamy Cristiano Ronaldo na bazówce. Bardzo fajnie. No i tak jak powiedziałem, Kahn wyrównuje i jest trzy do trzech w superfinale Niemiec. Puchar Niemiec. Uwaga, trzy saszetki do końca. trzy do trzech. Kurczę, co tu się dzieje? siedemdziesiąta piąta minuta. B V B oraz Bayern dokonuje zmian. Schodzi ktoś tam, wchodzi ktoś tam. I proszę bardzo, co tu się stało? Witsel wszedł, chociaż chyba grał od początku, nie jestem pewien teraz. I Witsel wy-, daje prowadzenie dla B V B. B V B prowadzi z Bayernem Monachium cztery do trzech. No i co tu się stanie? Czy Bayern ulegnie Borussii? No zobaczymy. Mamy tutaj gwiazdę. Kolejne, <laughs> tutaj co się dzieje? Liverpool. Okej, nie, to nie ostatnie słowo, jeszcze Miller, Thomas Miller i jest cztery do czterech. No co się, co się dzieje? Gdzie jest Robert? Robert Lewandowski nic nie gra, nic nie strzela. osiemdziesiąta siódma minuta. Mamy cztery do czterech, dwie saszetki do końca.
Atmosfera na boisku, na trybunach jest coraz <laughs> bardziej gorąca. Aż tutaj wszystkie efekty dźwiękowe zostały podgłośnione w telewizorach, tak żeby było słychać <laughs> śpiew kibiców. Karim Benzema. Mamy tutaj Meksyk z lat siedemdziesiątych, plakat. Atletico. Czy będą, czy będzie dogrywka, czy karne? Zobaczymy. Manchester, Barcelona. Ok, i ostatnia dziesiąta saszetka. Dziesiąta saszetka. Remis cztery do czterech. Co tu się dzieje? Ostatnia saszetka. Czy teraz? Uwaga, Robert Lewandowski przy piłce. Wybiega sam na sam. Otwiera saszetkę po drodze <laughs> i próbuje siebie znaleźć. Nie no, żartuję. Dobra, Ajax. Mamy Ajax. Tu jest na karta Power. I tak jest, jest Manuel Neuer. Znowu chyba będzie bohaterem meczu, ponieważ tutaj Bayern Monachium na minutę przed zakończeniem spotkania wygrywa i strzela gola na pięć do czterech. Trzy ostatnie karty. Jest tutaj z Paris Saint-Germain. Nie pomoże. Kolejna karta nie pomoże. I ostatnia karta. Uwaga, uwaga, uwaga. Jeszcze jest Robert Lewandowski w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Kończy, wykończył po prostu Bayern Monachium. Mamy Roberta Lewandowskiego na fansie. dziewięćdziesiąta pierwsza minuta i Bayern Monachium wygrywa dwa, cztery, sześć do czterech, dziesięć goli w spotkaniu. To jest naprawdę historyczny mecz na moim oczywiście kanale. Saszetkowa Wyspa zaprasza Was na <laughs> dalsze odcinki z serii FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć Adrenalyn X L, no i na inne odcinki z różnych saszetek. Cześć!